Wczesnym rankiem, gdy za oknami blady świt, a nad polami unosi się poranna mgła, gdy większość z nas smacznie śpi i nie w głowie ma eskapady, na polach budzi się życie. Możemy zobaczyć i prawie dotknąć majestatyczne ptaki dystyngowanie poruszające się w łanach zbóż. Żurawie w swej całej krasie. Bladym świtem wyruszmy w teren. Zawsze jest coś, co warto zobaczyć.